To pierwsza edycja Nocy Muzeów w Skansenie Kurpiowskim, ale startujemy z przytupem. Impreza pod hasłem Kurpiowska muzyka, śpiew i instrumenty. Prowadzenie imprezy Witold Kuczyński, znany artysta kurpiowski, gawędziarz, laureat Baszty na festiwalu w Kazimierzu Dolnym. Impreza ma wymiar też taki edukacyjny, pokazujemy instrumenty, które mamy w naszych zbiorach. Śpiewamy, gramy, koncert chociażby na lirze korbowej to taki fascynujący instrument, który też mamy w swoich zbiorach. Także mnóstwo ludowej muzyki w takim naprawdę nietuzinkowym wykonaniu. Edukacja, czyli zwiedzanie cały czas naszych obiektów oraz poznawanie naszych instrumentów oraz kultury. Ciekawostką jest wystawa czasowa przygotowana specjalnie na tę Noc Muzeów. To jest wystawa o twórczości świętej pamięci Stanisława Sierucie. Był to jeden z najwybitniejszych artystów kurpiowskich. Wystawę przygotowała nasza pani, nowa pani etnograf, pani Anna Smolińska, która przyjechała do nas z Łodzi. Patrzcie Państwo, jak skansen kurpiowski przyciąga ludzi z różnych miast Polski. Ciekawą taką imprezą towarzyszącą był sentymentalny spacer śladami Dewajtis. W zeszłym roku graliśmy w serialu Dewajtis, graliśmy przysiółek szlachecki Saudwille na Żmudzi. Duża część zdjęć odbyła się w naszym skansenie. Przyjechał dzisiaj do nas Marek Czertwan, czyli główny bohater tego serialu, którego grał Karol Dziuba, bardzo utalentowany aktor młodego pokolenia. Dużo się dzieje z przytupem, z zadziorem po kurpiowsku. Zapraszamy do skansenu kurpiowskiego w Nowogrodzie.
To jest to dla mnie bardzo miłe spotkanie, bo jestem bardzo wdzięczny za to, że tutaj miałem możliwość przyjechać. Dziękuję bardzo za zaproszenie. No jest to bardzo miła, taka sentymentalna podróż do miejsca, w którym spędziłem sporo czasu, w którym miałem przyjemność wcielać się w jedną z takich ważniejszych dla mnie ról dotychczas w mojej pracy zawodowej. I to rzeczywiście jakoś otworzyło jakąś taką puszeczkę ze wspomnieniami, bo gdzieś tam pewne rzeczy gdzieś uleciały, gdzieś się zatarły, więc to było to bardzo miłe tutaj przyjść, zobaczyć te miejsca ponownie, ale też już w zupełnie innej atmosferze, już nie tak jakoś zawodowo, tylko tak prywatnie, na luzie, na spokojnie, posłuchać o historii tego miejsca, o kulturze tego miejsca. No bardzo, bardzo miłe i owocne to było spotkanie. Pierwszą rzeczą, którą pomyślałem, gdy przyjechałem a propos miejsca samego, to jest to, że to jest przepiękny skansen. A jakoś zeszły rok mój zawodowy tak wyglądał, że byłem w wielu skansenach i to naprawdę jest szczególny, nie ujmując oczywiście innym, ale też to położenie nad rzeką, To, że ono jest takie wzgórzaste, to miejsce na pewno wyróżnia je spośród innych i to rzeczywiście to dało taki klimat, który pomagał potem w pracy i w kreowaniu tego świata, tej żmudzi, <laughs> która tutaj była.
No właśnie, mówi pan teraz o tym miejscu, a jak tutejsi ludzie?
Bardzo, bardzo, bardzo dobrze tutejsi mieszkańcy, którzy byli tutaj razem z nami na planie filmowym i brali udział w scenach, no, okazali się bardzo życzliwymi ludźmi, takimi pełnymi otuchy, pomysłów, zaangażowania. To jest rzadko spotykane i to naprawdę to bardzo to było miłe spotkanie i mam wrażenie ja i pewnie także cała ekipa mogłaby powiedzieć to samo, że tutaj czuliśmy się jak w domu, byliśmy bardzo miło przyjęci.